Tym filmie poprosiłem sztuczną inteligencję o to, aby wymyśliła mi wyzwanie w Fortnite i sami zobaczcie, jakie wyzwanie dostałem. Więc tak, samo wyzwanie polega na tym, że mogę korzystać tylko i wyłącznie z jednej broni. Mogę używać leczenia oraz budowania, ale nie mogę korzystać z żadnych dodatkowych itemów, takich jak na przykład bańka osłona. No i dla utrudnienia tego wyzwanka weźmiemy sobie utrudnienie poziomu trzeciego, czyli broń losujemy z pierwszej skrzynki, jaką otworzę. No i zanim zaczniemy wyzwanko, zostawcie łapeczkę w górę, subika, no i pamiętajcie o kodzie Yfer w sklepie Fortnite. Dobra widzowie, więc według mnie najlepszą miejscową na rozpoczęcie tego wyzwania będzie, tak mi się wydaje, wartownia wojownika. Mam nadzieję, że trafię tam jakąś mega dobrą broń w pierwszej skrzynce i że to nie będzie szary pistolet. O, widzowie, słyszę tu jakąś mega dobrą skrzynkę za tym. Nie, no gościu, zostaw mnie. Dobra widzowie, tamtego meczu nie było jak coś. Dobra widzowie, mamy skrzyneczkę, nie mamy skrzynki, no co jest z tą grą? Dobra moi drodzy, zmienimy tą miejscówę na koszmarne kontenery, bo ta wartownia wojownika to w ogóle nie oddaje. No i dobra widzowie, mamy naszą skrzyneczkę i mam nadzieję, że tym razem nie umrę. I mamy tutaj kałaszka, no tak bym powiedział, że średni dropik, ale jak się nie ma co się lubi, to się lubi co się ma, wiadomo. Chodźmy niżej jakoś, zejdźmy, co ja robię w ogóle? Musimy potwierać sobie skrzynki, żeby sobie amunicji nafarmić troszeczkę i leczenia, bo leczenie, jak wiecie, możemy mieć z sobą. E, dobra, tu są beczułki, a tu się nie da budować, no to ciekawe to jest akurat. Dobra, mamy tutaj małe poteczki, wypijmy je sobie jak najszybciej, żeby nie zginąć od razu. A właśnie, zobaczmy, czy tutaj była ta skrzyneczka. Była tutaj ta skrzyneczka lepsza. Co by z niej wypadło? Nie no, dlaczego ja na nią nie poleciałem, widzowie? Nie wiem dlaczego i się już tego nie dowiem. Dobra, chodźmy sobie tutaj, jeszcze pozbierajmy sobie trochę amunicji, bo to nam się przyda jak najbardziej. Tutaj mamy kolejną potkę. Dobra, kupmy sobie może tak dwie apteczki, bo czemu by nie, apteczki zawsze spoko, widzowie, pamiętajcie. Mamy apteczki, mamy kałaszka, mamy też mało materiałów, więc trzeba ich troszeczkę dofarmić i to jak najszybciej. W ogóle zmieniłem sobie lekko sterowanie i mi się myli ten kilof z podłogą, jak możecie to zauważyć na tym filmie. Czasem robię tak zamiast tak, ale mam nadzieję, że się w końcu tego nauczę, żeby się nie mylić. No nie, no jeszcze Godzilla nadciąga, nie no widzowie, po prostu idealnie. W sensie żartowałem z tym idealnie, jest lipa, bo Godzilla jest mocna i mam nadzieję, że nie zaatakuje mnie w żaden sposób, ale tak szczerze mówiąc, moglibyśmy zostać tą Godzillą? Nie, za daleko jest, nie ma co jechać do niej w ogóle. Wolałbym osobiście pozbierać sobie materiały i to jak najszybciej. Mam tu jeszcze troszeczkę kamienia.
Dobra, mamy full kamyczka, Godzilla już się pojawiła na mapie. Strasznie dużo tych kamperów tutaj stoi, co mi się bardzo podoba, bo sobie wyfarmimy tego metalu całkiem sporo, mam taką nadzieję. No i cyk, kolejny samochodzik, tutaj mamy jakąś amunicję, to się nam przyda jak najbardziej. I tam chyba widziałem na górce jeszcze dwa stoją, spoko, spoko, to mi się podoba. Właśnie, czy ja chcę wziąć ryby? Nie, nie bierzemy ryb, widzowie, jeszcze internet mi świruje, jak zwykle, ale to nic nowego akurat. No i dobra, zniszczyłem wszystkie samochody i mamy łącznie trzysta dwadzieścia pięć metalu, więc chodźmy sobie może powoli do strefy jakoś. Niestety przedmiotów do rotacji nie możemy używać żadnych, więc jedyne co nam pozostaje to dreptanie do strefy i mam nadzieję, że nie spotkam jakiegoś ziomeczka z kataną, bo chyba nie wytrzymam. Nie wiem, widzowie, wy też tak nie lubicie tych katan? O, tam się ktoś strzela, czy ja chcę go podjeżdżać? No to niezły ze mnie strzelacz jest. O, czekaj, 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 ziomek, co ty robisz? Dobra, to jest bot na szczęście. Dobrze, że mam boty w lobby. Dzięki temu będzie prościej odrobinkę. No i Godzilla padła, więc bardzo fajnie. Czy możemy wziąć burzę? Pewnie nie możemy, bo to było ułatwienie jakieś tam. Nie no, stary. Nie no, wypierdzielaj z tym. Nie no, chłopie, idź stąd z tym swoim tym gównem. Szybko, a samochód. Pal gumę stąd, chłopie. Jedź, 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 jedź. Proszę, proszę, proszę. Dobra, udało się uciec, nie udało się uciec. Gość nas goni samochodem, szybko, szybko, szybko. Musimy palić wroty stąd jak najszybciej. Nie no, ziomek, zostaw mnie, ja mam biało, wiem o tym, ale nie musisz mnie gonić przez całą mapę. No co to jest za chłop? Dasz mi spokój, czy nie? Proszę cię, stary, no odpuść. Dałby się jakiś ten itemek do uciekania, ale nie możemy mieć takowych. No stary, no odczep się ode mnie. No pan jedzie za mną, ty, no nie wytrzymię zaraz z takim gościem. Co ty chcesz ode mnie? Jak chcesz mnie pokonać, no to nie wiem. Dobra, chyba nie, nie odpuścił, nadal jedzie za mną. Musimy się gdzieś skampić tutaj i to jak najszybciej tam jakiś ziomek sobie skacze. Dobra, ale jakiś domek, jakiś domek i to jak najszybciej i się gdzieś wyleczyć, ale może nie w mieście portowym, bo inaczej zginiemy tutaj. Cyk, driftem tu, driftem tu. Nie, dobra, czy on jedzie za mną? Przestał, całe szczęście. Ja pierdzielę, co to był za pościg w ogóle? Dobra, schowajmy się tutaj i się tutaj wyleczmy w tym domeczku małym. Mówiłem wam, że jakiś kataniarz przyjdzie i będzie mnie ciąć kataną. Jeszcze internet, jak widzicie, żyje swoim życiem. Niestety. Dobra, czy on tutaj przyjdzie? Proszę cię, stary, nie podchodź tutaj. Nie rób mi tego, nie? Dobra, mamy full H P. Jedziemy przyjąć sobie to autko, bo one będzie troszeczkę szybsze, tak mi się wydaje. No i dobra, możemy wrócić nadal do próby przetrwania, do chociaż top dziesięć. Dobra, tam się gdzieś strzelają i tutaj po nie, to jest jakiś kolejny samochodziarz. Nie wytrzymię z tym zaraz, z tymi samochodziarzami w tej grze. Możemy zrobić Dobra, nie, bo ma tego. Dobrze, dobrze, że mnie odrzucił tak troszeczkę. Palę gumę stąd, ale mi się broń wylosowała słabo tak w ogóle. E, tu też się strzelają. Dobra, trzeba kogoś jeszcze wyeliminować. I mam nadzieję, że to będą jakieś boty. Tak jak ten ziomek na przykład. No proszę cię, stary, umieraj. Mamy apteczkę. Trzeba palić wroty stąd, bo ja nie mam dobrego samochodu. No co za gość. Zabiję go? Pokonam w sensie? Nie, nie pokonam go. Kurczę. No powiem wam, że walka tylko karabinem to jest y, lekkie wyzwanko, można powiedzieć. O, żółw, siema żółw, co tam? Żółwiku. Dobra, podjedźmy sobie tutaj na razie, przeładujmy sobie kałaszka jak najszybciej. No i możemy sobie chwilę poczekać w tym miejscu, aż troszeczkę strefa się zmniejszy. Zobaczymy, gdzie ta zona w ogóle. W ogóle, tak, co ja w ogóle gadam? W ogóle gdzie da nam zona i dało nam blisko nas, spoko, spoko, podjedźmy sobie tam jak najszybciej. No i dobra, jesteśmy w strefie, tam widzę gościa jakiegoś, którego z chęcią bym ustrzelił, ale mam tak słabą celność, że go ustrzeliłem. Ty, nie wierzę w to. Jak do tego doszło, nie wiem. Ale sobie pojedźmy tam po te itemki i to jak najszybciej. Daj mi itemy, stary, ja chcę tylko twoje matsy. Chyba że mamy już full metalu, to byłoby fajnie. Mamy też tutaj koronkę, którą sobie weźmiemy, bo czemu by nie. I palimy wroty stąd jak najszybciej. Nie wziąłem żadnej broni? Nie. Okej, wszystko fajnie, ładnie. Mamy wyspę, co mi się bardzo podoba. I mamy też auto z bańką osłoną. No ja takich rzeczy nie mogę używać. Ale powiem wam, że granie bez katan to jest taka ciężka rzecz w tym sezonie, że ja nie wiem. A i tak jestem zdania, żeby lepiej katan nie używać, bo wtedy się psuje zabawę troszeczkę, ale jak trzeba, to trzeba czasem, co nie? Żeby było prościej w życiu. Mamy top dziesięć już. I problemy z internetem, o to chodzi, widzowie, wszystko jest pięknie, ładnie. Podjedźmy sobie tutaj, cyk. Nie, auto mi się kończy paliwo. Muszę wziąć tego, tego tutaj, wariata, G-klasa, G-klasa, szybko, szybko, szybko. Nie no, chłopie, ja mam takie lagi, że to się nie da funkcjonować. Proszę internet, wróć do normy jak najszybciej. Dobra, na razie bym tutaj chwilę sobie posiedział i poczekał, aż lekko strefa się zmniejszy, żebyśmy mieli może większe szanse na wygraną, bo tak szczerze, no jak mówiłem, samym kałaszkiem to trochę ciężko. Tam jest jakiś boksik, mam nadzieję, że tam nikt nie siedzi. Dobra, musimy sobie powoli jechać do strefy i to naprawdę bardzo powoli. O, to są te kamyczki do teleportacji, ale z tego też nie możemy korzystać. Mamy też aptekę. Dobra, weźmy sobie aptekę zamiast tych potek. Wydaje mi się, że apteka będzie Nieco lepszym wyjściem i chyba uderzyłem swój samochód. Tak mi się wydaje. I tam mamy ziomeczków, którzy widzę, że strzelają do mnie, a nie do siebie. Zostaw mnie, typie, proszę cię, nie rób mi krzywdy. Ja jestem pokojowy gracz, nie? Patrzcie, jak jestem pokojowy, no co za ziom ty. Nie, o ten kałach to jest jakaś porażka, widzowie, nie? Dobra, to jest bot, a tam jest ziomek. No stój, stary, no. No kurczę, powiem wam, że kałaszkiem troszeczkę ciężko, jak się nie ma celownika. Kurczę, mamy top pięć, co mi się bardzo, ale to bardzo podoba. Czy ja chcę lecieć na strefę? Co tu się stało z tym autem? Na strefę, w sensie ten. Na wyspę. No patrzcie, co za ziomek. No i coś mi spadło na głowę w ogóle, no przecież to się nie da funkcjonować w tej grze.